I ostatni podpunkt, podpunkt D. Tu mamy niebieską figurę, nazwijmy sobie, że jest to podpunkcik D. I zobaczycie, zrobię jedno, jeden podział, jedną linię na niebiesko i podzieli nam się ta figura bardzo fajnie. Robię linię tylko tutaj. I jakie figury nam powstały? W zasadzie to są trzy trapezy. Tam u góry zdecydowanie widać, że to jest to trapez. Jedyneczkę sobie nazwiemy. Ale tu też są trapezy, dlatego że nie są te boki równoległe. Zobaczcie, zaznaczę Wam, ten bok jest bardziej nachylony niż ten, więc one nie są równoległe. Tu również z kolei ten bok jest bardziej nachylony niż ten. Dlatego one nie są równoległe, choć wyglądają jak równoległobok, są trapezami, czyli mają co najmniej jedną parę boków równoległych, to są te podstawy. To zacznijmy sobie od tej jedyneczki. Liczymy sobie P jeden, może tutaj pod spodem P jeden. Jest to oczywiście trapez. Dodajemy podstawy, przypomnę raz wzór, tu u góry. Z niego będziemy korzystać aż trzykrotnie A plus B razy H przez dwa. I mamy teraz jakie wymiary tego górnego trapeziku, tego pierwszego. No u góry mamy jeden centymetr, z kolei na dole mamy, jak sobie policzymy, raz, dwa, trzy, cztery centymetry. Znajdźmy sobie wysokość jeszcze, wysokość tego trapezu. To będzie jeden, oj, tutaj krzywo poszło, będzie to jeden centymetr. O, cały czas tak jakoś idzie. Ciach i tu mamy jeden centymetr. No to możemy już sobie liczyć. Podstawiamy sobie do wzoru A plus B, czyli cztery plus jeden razy jeden przez dwa. To się równa, nic się nie skróci, więc nawias pięć razy jeden przez dwa, czyli pięć drugich, czyli dwie całe i pięć dziesiątych wymiar centymetrów kwadratowych. I mamy to. Teraz następny, może P dwa sobie nazwiemy i policzymy go. No to szukamy. Dolna podstawa raz, dwa, trzy, cztery, czyli ona ma cztery centymetry. Górna podstawa raz, dwa, trzy, czyli trzy centymetry. I wysokość jest tutaj pod kątem prostym jeden centymetr. Od razu może tu sobie podpiszemy, że też jest jeden centymetr. To sobie liczymy. Dodaję cztery plus trzy razy jeden przez dwa.
Suma tego to mamy siedem, czyli siedem razy jeden, jeszcze dopiszmy sobie przez dwa, czyli siedem drugich, czyli trzy i pięć dziesiątych wymiar centymetrów kwadratowych. I jeszcze mamy pole trójeczki, pole trzeciego trapezu. Górna podstawa liczymy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, pięć centymetrów. Dolna raz, dwa, trzy, cztery centymetry, wysokość jeden. Wszystko mamy w nawiasie cztery plus pięć razy jeden przez dwa. Dodaję dziewięć razy jeden przez dwa, dziewięć drugich, cztery całe i pięć dziesiątych wymiar centymetrów kwadratowych. Czyli P F, może tutaj pole figury, jest to suma tych trzech pól, tak? Pola pierwszego, drugiego i trzeciego, czyli to wszystko muszę sumować. To już od razu zapiszę dwie całe pięć dziesiątych plus trzy całe pięć dziesiątych plus cztery całe i pięć dziesiątych, czyli pole figury ostatecznie, jak sobie sumujemy, to jest dziesięć i pięć dziesiątych wymiar centymetrów kwadratowych. I tak oto policzyliśmy sobie wszystkie cztery figury w zadanku drugim i do usłyszenia w zadaniu trzecim. Cześć!